Dzisiaj piękny dzień w Górach Sowich, czyli Sowiogórski Muflon trzy. Ja przypomnę, że jest to wydarzenie, które zostało przygotowane po raz pierwszy jakby w zastępstwie za otwarcie sezonu turystycznego na Wielkiej Sowie. W momencie, kiedy wieża widokowa była w remoncie, chcieliśmy zaakcentować ten początek letniego sezonu turystycznego i wtedy właśnie powstał nasz Muflon. Ale wydarzenie przyjęło się z tak ciepłym odzewem, z tak dużym zainteresowaniem, że chcemy to wydarzenie kontynuować, chcemy, żeby ono, ono w Górach Sowich istniało i chcemy je cały czas organizować. No, pierwszy wolny termin, jaki mieliśmy, to jest właśnie dzisiaj, trzydziestego maja, Boże Ciało, kiedy mogliśmy turystom tak naprawdę z całej Polski zaproponować naszego muflona i właśnie dzisiaj tu jesteśmy. A patrząc na listę uczestników, ja powiem szczerze, że jestem zdumiony, bo są z nami dzisiaj osoby z Zielonej Góry, z Malborka, z Tczewa, czyli tak naprawdę z całej Polski do nas przyjechali, co bardzo mnie cieszy. Dlaczego? Dlatego, że od początku priorytetem w naszej imprezie jest pokazywanie zakątków gór Sowich tych mniej znanych. E, Czyli celowo dzisiaj omijamy Wielką Sowę, celowo omijamy Kalenicę, e, prowadzimy turystów po innych ścieżkach, ale równie pięknych. To trasy e, wymagające, ale, nie, ale znowu nie aż tak, żeby nie można było tych tras przejść. Tak? Dzisiaj mamy najdłuższą z dotychczasowych tras Muflona, to jest niespełna dziewiętnaście kilometrów, troszkę nieco ponad dziewięćset metrów przewyższenia, ale to jest trasa, na której te, te wysokości, ten dystans jest bardzo dobrze rozłożony, więc tego tak się mocno nie odczuwa w nogach. Nie ma aż tak stromych podejść, bardzo wymagających. Dlatego myślę, że tak naprawdę każdy jest w stanie przejść tą trasę. Kto troszkę się rusza, nie będzie miał dzisiaj żadnego problemu, a trasa odwdzięczy się bardzo fajnymi widokami, a również nieco takimi ciekawostkami historycznymi. Naszą bazą zawsze jest muzeum tutaj w Kamionkach u Państwa Przeorek. Ja też chciałbym bardzo podziękować za możliwość, że zawsze tutaj znajdziemy ciepłe miejsce, ciepłych ludzi, którzy też wiedzą, na czym polega turystyka i możemy się tutaj spotykać. Dodatkowo czeka na nas koncert harcerzy siódmej drużyny harcerskiej Iskra z Pieszyc, którzy zaśpiewają piosenki turystyczne oraz harcerskie. O godzinie czternastej rusza możliwość zwiedzenia muzeum w grupach, także to będą te dodatkowe dzisiejsze atrakcje. A poza tym spacer dziewiętnastokilometrowy po Górach Sowich jest atrakcją samą w sobie, która naprawdę nie wymaga zbyt dużo dodatków, żeby Przyjemnie spędzić popołudnie i cały dzień na naszym terenie. Od samego początku to jest bardzo fajna współpraca z Kołem Gospodyń Wiejskich w Kamionkach. I zawsze panie są z nami. Na samym początku, przed wyjściem na trasę można się posilić kawą, herbatą, ciachem, żeby móc te kalorie później spalić w terenie, prawda? A jak turyści schodzą z gór, spragnieni, głodni, mogą tutaj uzupełnić swoje siły poprzez pierożki kamionkowskie, bigos, grochóweczkę, same pyszności, które przygotowuje Koło Gospodyń Wiejskich. Nasz rajd nie jest rajdem na czas oczywiście, bo nie o to chodzi, żebyśmy tutaj biegali i, i, i mijali różne punkty w Górach Sowich bezwiednie. Nam zależy na tym, żeby góry sobie poznawać, dlatego przygotowujemy taką książeczkę, przewodnik, w którym opisane są właśnie te najbardziej istotne, te najciekawsze miejsca. Są punkty kontrolne, na których trzeba zdobyć pieczątkę, żeby też potwierdzić, że faktycznie tą trasę się przeszło. A jeżeli te wszystkie warunki zostaną spełnione, u nas na mecie są okazjonalne medale, za każdym razem inne, nasze sowiogórskie. I, i muflon wtedy ląduje na szyi wszystkich szczęśliwców, którzy tą trasę pokonają. Oczywiście dodatkowo pamiątkowe butony, to jest też to, co przez cały rok później przypomina turystom, gdzie byli i jak pięknie im się maszerowało w Górach Sowich. Cieszę się, że po raz kolejny możemy tutaj turystów gościć. Mam nadzieję i liczę na to, że też będą wracali w Góry Sowie nie tylko na zorganizowane wydarzenia, ale również na swoje urlopy, na swoje weekendy i będą w Górach Sowich przyjemnie spędzali czas.